Każdy świt to dar od Boga. W blasku słońca serce woła. Miłość Jego jest bez granic. Przemienia smutek w radości taniec. Chciej zaufać, w Nim odnaleźć siłę. Niech Jego blask oświeca każdą chwilę. Z Jezusem w sercu rozpocznij dzień. On jest nadzieją i miłością. Wschodzi słońce, budzi świat. Niech Duch Święty myśli Twe prowadzi. Wschodzi słońce, budzi świat. Niech Duch Święty myśli Twe prowadzi. Każdy poranek to nowy początek, dar Bożej łaski i szansa, by żyć w pełni miłością i prawdą. Witajcie, bracia i siostry. Zbudźmy nasze serca na nowy dzień, który Pan nam ofiarował. Z wdzięcznością przyjmijmy światło poranka, wsłuchując się w głos Jego miłości. Niech każda chwila tego dnia będzie krokiem ku świętości, a nasze serca rozświetli pokój, który pochodzi od Boga. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moje serce raduje się w Panu. Dzięki Niemu moc moja wzrasta. Spraw, Panie, aby cały ten dzień jaśniał blaskiem Twojej łaski, abyśmy byli solą ziemi i światłem świata, przynosząc radość, pokój i nadzieję wszystkim, których dziś spotkamy. Niech Duch Święty kieruje naszymi myślami, słowami i czynami, abyśmy zawsze trwali w sprawiedliwości, odważnie głosząc Twoją chwałę przez nasze życie. Panie, nasz Boże, ześlij w nasze serca promień Twojego światła, abyśmy nigdy nie błądzili, lecz szli drogą Twoich przykazań, napełnieni wiarą, nadzieją i miłością.
Otwórz nasze serca na Twoją obecność, abyśmy każdego dnia wzrastali w świętości i stawali się żywym świadectwem Twojej miłości w świecie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Bracie, siostro, niech Pan błogosławi ten dzień i napełni go swoją łaską. Niech Jego miłość będzie Twoją siłą, Jego pokój Twoją radością, a Jego Duch prowadzi Cię w każdym działaniu. Idź w pokoju Chrystusa, niosąc światło wiary i nadziei. Amen. O Panie, prowadź mnie, w Tobie pokładam swą nadzieję. O Panie, daj mi moc, bym mógł głosić Twoją chwałę. O Panie, prowadź mnie, w Tobie pokładam swą nadzieję. O Panie, daj mi moc, bym mógł głosić Twoją chwałę. W promieniach światła wstaje dzień, Twoja miłość koi mój lęk. Niechaj serce moje śpiewa, Twoja łaska wciąż mnie wspiera. W Twej obecności każdy krok, jasny jak słońce, Twój jest wzrok. Niech Duch Święty w sercu trwa, by w Twej miłości żyć co dnia. Niech Twój Święty Duch w sercu trwa, niech Twój Święty Duch w sercu trwa, by w Twej miłości żyć co dnia. Amen.